Nie, ja nie robię 6-7 jak z TikToka. Jak dzisiaj kurwa siedziałem u grubego i zobaczyłem, że gruby kurwa gada 6-7 i kurwa tymi łapami macha, mówię ja p***dolę, nie. Mówię kurwa, naprawdę, naprawdę ten gość mnie kurwa podłamał dzisiaj. Ale dobrze, że już bungee się rozpadło i że on już se działa z Marianem i że już ja nie będę musiał patrzeć na te 6-7 kurwa.
<laughs> Premiera, nowy Włodar robi na streamie, sprawdzamy to!
Policzysz, poćwiczysz, to w końcu pęknie paczka. Niby z bicka nie zajebiesz, to się zesraj do pudziana.
Maciek, załatwisz taką koszulę?
Kurwa, ty, dobra, Węgier, dobrze, że jest u mnie premiera.
Czy byłem z Kubą w pewnym miejscu? Tak, widzowie, byłem z Kubą w pewnym miejscu i Kuba przegrał 120 zł, wiecie? <laughs> 120 zł przegrał i on mówi, kurwa, ja te lubię, teraz się czuję jak po spacerku.
Wjeżdżam jak Boxdel na siłkę, dzisiaj z pizdy zrobię piłkę. Bo ona lubi drani, ruchał ją nawet Mergani.
Co to są za wersy, kurwa? Ja tego nie słyszałem nigdy w życiu. <laughs> No to kurwa, co to są za wersy? No nie słyszałem tego, kurwa. A bo to było tak dawno, że tego nie pamiętam. A to Meduza nawija?
Ona lubi drani, ruchał ją nawet Mergani. Ona lubi te doznania, ruchał ją graczol z Poznania. Cloudriny ze serwisem robił deale z Bushem.
Mamy troszeczkę inny zamysł, jakby na Majora i na to wszystko. Chcemy to zrobić bardzo fajnie. Także też jeszcze z ocenianiem radziłbym się wstrzymać. Możecie nas oceniać po zakończonym Majorze i wtedy możecie powiedzieć, czy rzeczywiście to, co zrobiliśmy, było coś fajnego, czy nie. Ale bardzo byśmy chcieli, żeby ten Major i to święto wielkie CS-owe, które będzie się odbywać przez prawie około 2 tygodnie, żeby ludzie mogli też z nami na żywo to przeżywać. Ale więcej szczegółów będzie wkrótce.
Okay.
Bez kontekstu im to daj potem.
No dobra, no.
Cześć kochani, szykujemy się na premierę filmu. Tak wygląda mój strój. Jestem w sukience, bo dress code jest oficjalny. Więc tak, ja jestem w sukience, zaraz pokażę wam się Wiktor, co on ubrał. No, Wiktor!
A i najważniejsze, prawa nie wykupiło Bungee, prawo nie wykupiło Bungee, bo Hyper przekazał troszeczkę złą informację. Prawa nie są wykupione przez Bungee, tylko przez Mary Dzinold. Kanały Mary Dzinold są wykupione, a nie Bungee.
Chcę powiedzieć, ja potrzebuję 50 zł na Ubera, bo nie wiem, czy widzieliście, ale było takie kasino, które reklamował Robert Lewandowski. Ja płaciłem wszystkie tam pieniądze, bo widziałem też, jak Adrian Polak właśnie żyje, jaki jest bogaty, jakie ma super życie, płaciłem wszystkie płatności i wiecie co? Wygrałem razy 3. Pomnożyłem 3 miliony razy 3. Ile to jest razy 3?
Nie chcieli wypłacić?
9.
No.
9 milionów wygrałem i chciałem to wypłacić i moje konto zostało zablokowane.
Na stejku.
To dobrze.
Z Robertem Lewandowskim.
Straszne.
Gdzie jest reklamowane twarzą Roberta Lewandowskiego. Ja zaufałem Robertowi, bo jest to mój ulubiony piłkarz, jest to mój idol teraźniejszy i z dzieciństwa i straciłem wszystkie pieniądze.
Do brzegu, dobra? Współczujemy.
Ale nawet, Komornika,
I teraz ja mam tylko pytanie. Natan, bo wspomniałeś o jednej osobie.
Kojarzę temat, Remek, piszesz?
Jak ściągniesz Morgana, Kubika, Hermesa, Torka i Szeregowego, to może ci się uda, jak nie to gówno. No to ja cię mogę zapewnić, że i Morgan, i Kubik, i Hermes będą komentować mecze.
Z trzech serii 30 oddechów.
Wygląda, jakby się ruchał, kurwa, z facetem. <laughs> Jakiś gościu mu lachę ciągnie, kurwa.
No ja tak sobie luźno, luźno sobie streamuję, wiesz, za życie się wziąłem, trochę schudnąć trzeba, nie? W końcu przez 25.
No ale to ty i tak już chyba dużo schudłeś, nie?
No trochę na pewno, nie? To tak, to tak.
Trochę? To ile to jest? No pochwal się, słuchaj, nie bądź taki skromny, pochwal się, no.
No będzie prawie 50, nie?
O
Jakby nie od mojego maksimum.
No to widzowie W dla Janusza.
Możesz sobie zjeść po ważeniu. Ja z tobą nawet zjem po ważeniu na spokojnie, bo proponowałeś, żebyśmy poszli na drwala już po walce.
Patrz,
Po walce.
Czekajcie.
Ryba mu w ryj!
Śliczny jesteś, tak. Śliczny jesteś. Mój chłopczyk kochany, tak? Jesteś grzeczny chłopczyk, tak? Jestem grzeczny chłopczyk.
Ja p***le, ciężko jest lekko żyć, kurwa, ciężko.
Patryk jest inwalidą, kurwa.
To go oszukał z tobą, Tak samo do ciebie wróci.
Czujecie rybę?
No tu leży.
Oj, oj, oj.
O, z tą rybą.
A wiesz, kogo to jest telefon? Twój.
No.
Śmietniku je.
Paweł.
Żeby telefon rozwalił.
O kurwa.
Ale to jebane, ty.
Pokaż, czekaj.
Ale to
No, to powiem wam tak, na pewno to już nawet nie w pomarańczowych ścianach, ale za jakiś czas szykuje się renowacja i zmiana trochę otoczenia, więc myślę, że na pewno to znajdzie, no pamiątka fajna, na pewno to znajdzie miejsce na ścianie, jak będę sobie urządzał nowy pokój, więc dziękuję bardzo.
Pamiątka Piękna, no.
Jak to zrobisz, to jesteś kurwa. Jakiś zielony sposób mi napala już.
To nie ja.
Mergani leży! Jebać się! Tak, zajebałem Merganiego!
Dasz mi puste okno?
Próbuję.
We can't do these rookie mistakes with the bomb, guys.
Właśnie, bo jak już tu stoję z Maćkiem, to chcieliśmy powiedzieć rzeczywiście, że został zaproszony też Nitro, ale okazało się, że Mela Pustelnik też ma dzisiaj urodziny i on musi jej wręczyć prezent.
Co zrobisz, no?
Ryba.
O!
Rybę ma.
Ryba.
Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Rybę złapałem!
Ale okoń, o kurwa, ładny okoń.
Ej, jaka bestia!
Ej, pa jaki ładny okoń,
kurwa.
Jezu! Kurwa, panowie! Popłakałem się chyba ze szczęścia. Jasny gwint!
Kurwa, się dzisiaj grał jakiegoś PUBG albo coś, kurwa, nie
Jakiś survival horror, człowieku, normalnie. Ło!
Las, muszę tu na drzewo.
Jaka dzika! Rozumiesz?
Nie no, odwołujemy to, siadajcie, bo jest telefon.
Jest jebał i Paweł! Jest jebał!
Ja mam takie pytanie.
Kurwa, nie no! Dobrze, zrobicie to studio całe! Kurwa, tak jest! Ferowicz jakiś. O kurwa mi snajpę wyjął Hades, chuj ci w dupę, kurwa. Dobra, pytanie.
Telefon.
Pytanie konkursowe, jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Będzie pytanie tak lub nie. Czy mokry suchar zjadł gówno?
Tak.
Bardzo dobrze, wygrałeś.
Brawo!
Załóż mi na głowę, załóż mi na głowę, szybko, bo ja... No Jenny, kurwa, no nie mogę w upuścić! Dobra, mam auto ten, jest git.
Mogę coś takiego fajnego zdradzić, to na pewno będzie fajne. Dzisiaj rozmawialiśmy wspólnie, no bo tak, będzie oczywiście komentatorka, czyli kasterka i będzie też studio. No i bardzo by było fajnie, no i prawdopodobnie oczywiście to dojdzie do skutku, że w studiu komentatorskim głównym hostem będzie też Testri. Ja Testriego bardzo lubię i mi akurat jego styl prowadzenia i ta jego luźność i niespięcie dupy bardzo mi on odpowiada.
Nie! Nie! Masz ognisko jeszcze jak coś. Przenośne.
Ja pierdolę, 5 8 HP. Ja pierdolę.
Kiedyś mi najpierw napisał tak. Jebać Tuszola, powtarzam, jebać Tuszola. Używał on groźby karalne na osobę chorą i niepełnosprawną w internecie, że po mego tatę, mojego brata nie tak samo i groził mi, że pobije mojego brata, mojego tatę i mnie tak samo. On jest chory psychicznie i normalne. Nie oglądajcie go na Twitch, bo on zrobił osobie chorej i niepełnosprawnej. <laughs> Nie? No. I weź se to rozszyfruj, nie? No i teraz wiadomość wczoraj w pół do pierwszej w nocy. Tusiol, obrabiasz kurwa jebana ludzi z internetu, jesteś jebaną kurwą, ja bym cię spotkał, to dałbym ci w ryja i mam wyjebane, że policja cię trzyma i grozi ci 2 lata więzienia w zawieszeniu za groźby karalne na mojego tatę i na mnie w internecie. No i chuj, cześć, kurwa. <laughs> I pogadamy.
Ile miałaś HP jeszcze?
100.
Nie no, tak blisko już byłem.
Tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko.
Wprowadzać chyba ostatnią uczestniczkę z dzisiaj. Możesz zaprezentować, tak?
Proszę bardzo.
Myślę, że tutaj... No.
Brawo, poproszę o brawa!
Słuchajcie. Tu jest barman, jakbyś chciała się coś napić, no to oczywiście można się coś napić. Aha, oj, proszę bardzo, widzicie, to jest Kevin De Bruyne, no to oczywiście, proszę bardzo, tutaj kwiaty dla ciebie. 24 kwiaty, widzowie, można sprawdzić, co to oznacza.
Mario, to Mario! Ja
No ja jestem upierdolony. Jak ja teraz zginąłem jeszcze? Czego on jest jeszcze w tym forcie, jak to już jest kurwa czas do rotacji do kurwy?
Dobra, p***sz tą mapę, nie? Co ty zrobiłeś teraz, powiedz mi, kurwa.
Porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ło, dziś żałuj sobie wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej.